Witajcie na kanale Pieczarkolożka, ja jestem Ewa i dzisiaj razem polecimy w kosmos i to będzie naprawdę gruba wyprawa, dlatego mocno zapnijcie pasy, bo, bo nie będzie zmiłuj, jak już wlecimy na tą orbitę internetowego spier... Internet ma to do siebie, że my możemy w nim spotkać takie rozmaite uniwersum. Mamy na przykład galaktykę commentary, galaktykę sportowych świrów, art community i jak się okazuje całkiem prężnie rozwijającą się społeczność Jezusowych wojowników. Problem w tym, że nie ma takiego Chronosa, który no pstryknąłby i zniknął z sieci ludzi, którzy no delikatnie mówiąc zaczynają przeginać pałę.
Szklanka. Kiedyś była pełna, teraz już jest pusta, trochę brudna, wiele osób z niej piło. Chcesz się napić? Prawdopodobnie nie. Mówię to yy, dlatego, że pod ostatnim filmikiem niektóre osoby pytały się mnie, co myślę o tej dziewczynie, która na TikToku yy, chwali się swoją czystością przed yy, ślubem. Ona też jest szklanką, ale czystą i pełną.
Wczoraj zmywara, dziś brudna szklanka. Ciekawe na miano jakiego sprzętu A G D zasłużymy jutro, drogie panie.
Ona też jest szklanką, ale czystą i pełną.
Wiecie co, w sumie to tak się zastanawiam. Ciekawe jaką szklanką jestem ja. Ale od czego mamy internet, prawda? Proszę bardzo. Pyk, pyk. Zaraz zobaczymy, jaką jestem szklanką. Jaki jest twój ulubiony kolor? Ja żółty lubię. Niech będzie żółty. O, jestem żółtą szklanką. No fajn, fajn. Link do tego profesjonalnego testu wrzuciłam wam, moje drogie, w opisie. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jaką szklanką jesteście wy. Dobra, po pierwsze, w tak uprzedmiotowujący sposób wypowiadać się o drugim człowieku.
How dare you?
Ja coraz częściej, gdy budzę się w tym naszym kraju kwitnącej cebuli, to zastanawiam się, mianem jakiego przedmiotu mnie dziś ochrzczą. Czy będę kłódką, do której pasują bądź nie pasują klucze? Czy będę nadgryzionym jabłkiem? Czy będę brudną szklanką? Albo kuwa samochodem z odzysku? No bo przecież na pewno nie będę człowiekiem, prawda? Czy sprzedawanie innym swoich wartości musi się wiązać z takim uprzedmiotawianiem osób, które żyją w inny sposób, czy wyznają inne wartości w życiu? Czy nie dużo lepszym wyjściem byłoby po prostu to zarażanie swoim światopoglądem, czy swoimi wartościami innych ludzi przez sposób, w jaki się żyje i przez świadectwo, jakie się daje swoimi czynami? Żeby ktoś popatrzył sobie, jak ty żyjesz i pomyślał.
Takiemu to się dobrze żyje, ja też bym chciał tak żyć.
W psychologii takie zachowanie ma swoją nazwę i jest to dumnie brzmiąca dehumanizacja. Dehumanizacja, czyli proces zanegowania człowieczeństwa drugiej osoby, czyli zmiany stosunków interpersonalnych, w wyniku którego zaczyna się postrzegać drugiego człowieka jako zwierzę lub przedmiot pozbawiony jakichkolwiek uczuć, afektów i emocji. No bo przecież, jak powszechnie wiadomo, szklanki to są jedne z najbardziej uczuciowych i najbardziej emocjonalnych sprzętów na wyposażeniu kuchni.
Prawda? Porównywanie kobiet wyznawających w swoim życiu odmienne wartości do szklanek w tym wypadku pełni funkcję takiego mechanizmu obronnego. Mechanizmu obronnego, który ma chronić jednostkę przed zakłóceniem realizowanego w danej chwili zadania. Warto wspomnieć, że dehumanizacja prowadzi często też do negatywnych zachowań i umożliwia uzasadnianie na przykład wrogości, okrucieństwa, poniżania, przemocy, dyskryminowania czy stereotypizacji. I my możemy zaobserwować idealny po prostu przykład takiego poniżenia właśnie w tej wypowiedzi.
Ona też jest szklanką, ale czystą i pełną. Z tej szklanek piło wielu, zostawiła coś po sobie, jest pusta. A ta dziewczyna jest pełną szklanką, czystą.
Ona to jest jak szklanka z wodą perlage.
Ale inne to jest jak szklanka z takimi pomyjami z kałuży. Nawet na największym kacu byś się takiej nie chciał napić.
Druga sprawa, i to jest coś, co mnie zawsze osobiście bardzo rozwala. Jaka szkoda, że takie porównania odnoszą się prawie zawsze tylko do kobiet. Już trzymając się tej zastawowo-kuchennej nomenklatury, taka łyżeczka na przykład, no nie? Co miesza we wszystkich szklankach i którą po prostu każdy po kolei by oblizywał. To ona już będzie okej, tak? Jezus Maria, jaki to jest festiwal toksyczności. Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Czy my możemy w końcu przestać zaglądać obcym ludziom między nogi i skupić się na tym, co mamy między swoimi? Jeśli chcecie znać moje zdanie na ten temat, które po prostu staram się stosować w swoim życiu, no to ja nie jestem fanką popadania ze skrajności w skrajność. No i ja prywatnie nie jestem też fanką, wiecie, jakichś one night standów, czy friendsów with benefits i tak dalej, bo prędzej czy później, żyjąc w taki sposób, no pojawia się to ryzyko, że my możemy albo sobie, albo komuś zrobić jakąś emocjonalną krzywdę. Bliskość z drugim człowiekiem funduje nam wystrzał dopaminy, serotoniny, oksytocyny. I są to tak zwane hormony szczęścia i hormony przywiązania. I one robią dokładnie to, na co ich nazwa wskazuje. One sprawiają, że my zaczynamy przywiązywać się po prostu do drugiego człowieka. Zaczyna być dla nas kimś ważnym, my zaczynamy czuć potrzebę, żeby po prostu spędzać z nim więcej czasu. Chcemy po prostu jakby, no chcemy więcej, bo jak przebywamy z tą osobą, no to zaczynamy się wtedy lepiej czuć. I wiecie, można mieć farta, zbić sobie pionę po spotkaniu na wieczne niedowidzenia. Każdy idzie w swoją stronę i każdy żyje swoim życiem. Ale można mieć też pecha. I po prostu trzeba się z tym liczyć. Idąc dalej, praktykując w swoim życiu taki poligamiczny styl życia, może być na przykład potem takiej osobie ciężko stworzyć satysfakcjonującą relację z jedną osobą, bo po prostu nasz mózg będzie przyzwyczajony do takiej różnorodności. Druga sprawa, ja wiem, że choroby to jest po prostu jeden z najbardziej atrakcyjnych tematów do rozmów, no ale jak to mówi klasyk,
Jakby sorry, Mamy taki klimat.
I wybierając ten styl życia taki bardziej, wiecie, monogamiczny, no ogranicza się jednak to ryzyko zachorowania. Ale ja wiem, że wszystko zależy od osoby, ja wiem, że wszystko zależy od historii naszego życia, od naszych doświadczeń, od tego, jaka jest nasza wrażliwość. My po prostu bardzo różnie działamy, bo my wszyscy jesteśmy, mimo że jesteśmy do siebie podobni, to każdy jest jednak, no, dość specyficzną, indywidualną jednostką na swój sposób. I to, że ja mam jakieś tam swoje przekonania, czy jakieś mam swoje wartości, przez które no staram się żyć w taki, a nie inny sposób, nie daje mi prawa do umniejszania po prostu innemu stylowi życia. Zwłaszcza kiedy mam do czynienia z sytuacją, kiedy no, występuje obopólna zgoda dwóch dorosłych i świadomych osób. Wiecie, ja mogę na przykład opowiedzieć o tym, jakie ja mam poglądy, ale o mój Boże, do głowy by mi nie przyszło, żeby teraz do internetu wrzucać nagranie, gdzie kogoś zaczęłabym porównywać do brudnej, zużytej szklanki, bo jego przekonania są kuwa inne niż moje. I ja już kiedyś mówiłam, że z religią to jest jak z benizem. Fajnie jak go masz, jak jesteś z niego dumna, dumny. Problem pojawia się tylko wtedy, kiedy ty go nieproszony wyciągasz i zaczynasz machać tak z radością komuś przed nosem. A szczególnie zaczynamy mieć już problem, kiedy podczas tego machania ty dodatkowo zaczynasz obrażać beniza swojego współrozmówcy, mówiąc, że jak jest inny, to jest gorszy. I już tak na zakończenie, moi drodzy, pamiętajcie, że zawsze lepiej być już brudną szklanką, niż zachowywać się jak pusty dzban. Dajcie znać, co wy sądzicie o takim porównywaniu ludzi, którzy po prostu wyznają inne wartości lub są innej wiary do, kuwa, do zastawy kuchennej. Nie zapomnijcie o kciuku w górę dla zasięgu. Jeżeli jesteście tutaj nowi i chcecie być na bieżąco z psychologią, no to o subskrypcji. Wbijcie też na moje social media, gdzie prostytuuję się ze swojej prywatności i co? Widzimy się w kolejnym filmiku bez soski!